Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Bart w dzisiejszym takim nocnym odcinku e, poradnikowym, jakiś auto mnie wziął. Jak złożyć podanie na modchata KidModa na serwerze RealCraft, czyli na tym, co obecnie gram. No to zacznijmy od rejestracji konta. Będzie krok po kroku, no i tu są zasady, sobie przeczytacie oczywiście. Dobra, zgadzam się, czyli twój login, czyli twój login, hasło, poradnik, poradnik, e, e-mail tutaj muszę podać swój, to nie jest mój aktualny, tylko taki stary jakiś, no ktoś polecił forum, no to Bart, no, czyli że ja, jak chcecie możecie dać, że wam poleci, jak nie to nie. Na no i tutaj macie już takie mniej ważne rzeczy, ale jeżeli komuś się chce w to bawić, nie ma problemu. Zakończ rejestrację. Aha. Dobra, musimy potwierdzić pocztę. To chyba każdy wie. Wchodzimy na swoją pocztę. O kurde, nie pamiętam hasła. <laughs> Poczekaj. E, dobra, jesteśmy jednak. Okazało się, że nie trzeba potwierdzać hasła. Trzeba, ale w dalszym e, korzystaniu z forum. Na razie chyba przez kilka dni może nie musimy. Wchodzimy w podania. Rekrutacja na Kidmoderatora jest aktualnie off, ale chyba będzie. Czyli wchodzimy, co nas interesuje, czyli na modchata dzisiaj i wzór, to jest najważniejsze. Jak napiszecie bez wzoru, to was nie przyjmą. No i kopiujemy sobie wzór podania takiego. Wstecz, klikamy u góry, nowy wątek. Pamiętajcie, że musicie mieć ukończone trzynaście lat. Aha. Dobra, czyli nie mogę z... Musimy jednak potwierdzić konto. Ja się przeloguję na moje. Dobra, zalogowałem się już konto na moje konto. Potwierdzicie na e-mailu, też będziecie mogli pisać. Mamy już skopiowany wzór. Nowy wątek. No i tutaj u góry wpisujemy w nawiasach, tak żeby ładnie wyglądało podanie i twój nick, czyli twój login. No i wklejamy nick, czyli twój login w moim wypadku, to znaczy w waszym minimum, czyli wpisujemy nasz wiek, czyli dajmy na przykład mm, sześćdziesiąt siedem. Posiadasz TeamSpeak'a. TeamSpeak jest bardzo ważny, bo macie dużo poradników, jak wejść na serwer. Jeżeli gadasz z, z adminami na TeamSpeaku, masz większe szanse, czyli dajemy tak. Ile grasz? No na serwerze ile gramy? Dajmy trzy miesiące. Czasu poświęcasz, no, no to tak z pięć sześć godzin, żeby się dostać, myślę.
No i dlaczego właśnie ty tu tutaj piszecie? Ja jestem fajny, no musicie sami tam sobie, nie można napisać jestem fajny i żeby się powtarzało, no właśnie dziesięć zdań o tobie, dlatego ty, dlaczego ty. No i klikamy potem napisz wątek, no i tyle. Czekamy na sprawdzenie administracji i prawdopodobnie dostaniemy modczata. Więc dziękuję za obejrzenie, jeżeli komuś pomogłem, na przykład ktoś nie wie, jak się zarejestrować, są takie osoby, nie wiedzą, gdzie napisać to podanie, no to dlatego dla takich osób jest ten poradnik. Więc cześć, witam was, żegnam, <laughs> witam tak, żegnam się z wami, cześć.